Piątek, dwudziestego trzeciego kwietnia, Błażej Macias, zapraszam na Telefakty. Pominięto potrzeby mieszkańców.
Niestety wartościuje się tych mieszkańców, prawda? Wartościuje się mieszkańców, wartościuje się te nasze złożone zadania.
Opatów coraz bliżej obwodnicy.
To cieszy na pewno, bo, bo widać, że, że ta procedura postępuje i, i jesteśmy coraz bliżej realizacji obwodnicy.
Trwa wiosenna przebudowa lasów.
Jest to ogromna akcja, ogromnym wysiłkiem, natomiast przynosi wspaniałe efekty, nowy, piękny las.
Dzisiaj w nocy doszło do pożaru w budynku przy ulicy Zacisze w Ćmielowie. Konieczna była ewakuacja trzydziestu osób.
Wczoraj tuż po godzinie drugiej w nocy otrzymaliśmy zgłoszenie, że właśnie w, w Ćmielowie przy ulicy Zacisznej doszło do pożaru w budynku mieszkalnym wielorodzinnym. Do zdarzenia zadysponowaliśmy dosyć dużo samochodów, bo pięć zastępów ratowniczo-gaśniczych, w tym szesnastu strażaków. Gdy przybyliśmy na miejsce akcji, stwierdziliśmy, że właśnie w budynku mieszkalnym wielorodzinnym na pierwszym piętrze, na korytarzu doszło do pożaru fotela, który tam się znajdował. W wyniku tego zdarzenia na szczęście nikt nie odniósł żadnych obrażeń, a mieszkańcy w ilości trzydziestu osób samodzielnie ewakuowali się jeszcze przed naszym przybyciem. Poza tym jeden z, z os-, jedna z osób, która tam przebywała w tym obiekcie, odłączyła zasilanie w energię elektryczną i podjęła próbę gaszenia tego pożaru. Także jeśli, jak, jak już dojechali strażacy, praktycznie sytuacja była opanowana, jednakże sprawdziliśmy cały obiekt, oddymiliśmy, przewietrzyliśmy, sprawdziliśmy kamerami termowizyjnymi i miernikami wiele-, wielogazowymi, tak aby wykluczyć, po-, wykluczyć całkowite zagrożenie i wpuściliśmy ponownie mieszkańców do obiektu. Akcja trwała ponad godzinę.
Tylko jeden z wniosków złożonych przez władze Ostrowca Świętokrzyskiego do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg został pozytywnie rozpatrzony. Pozostałe trafiły na listę rezerwową lub zostały odrzucone. Ulica Sienkiewicza to jedna z głównych dróg w Ostrowcu Świętokrzyskim, przy której znajdują się szkoły, punkty handlowe i usługowe. Zdaniem mieszkańców niezwłocznie remontu potrzebuje odcinek od skrzyżowania z ulicą Żeromskiego do skrzyżowania z ulicą Mickiewicza.
Bezpieczeństwo przechodzących przez tę jezdnię, a ruch tu jest duży, jak Państwo zauważyli, samochody tu bez przerwy jeżdżą. Jak już było wspomniane, była jedna to z główniejszych i moim zdaniem ładniejszych ulic Ostrowca. No niestety sama nawierzchnia ma już lata, ho, ho. Mieszkam tutaj ponad pięćdziesiąt lat.
I jak sobie przypominam, to raz była tutaj taka większa modernizacja przeprowadzona.
Już w dwa tysiące dwudziestym roku władze Ostrowca wnioskowały do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg o dofinansowanie na wykonanie remontu na ulicy Sienkiewicza oraz dziesięciu innych dróg na terenie miasta, ale już wiemy, że na Sienkiewicza środków nie przyznano, są za to pieniądze na rynek Denkowski.
A od ulicy Mickiewicza do ulicy Żeromskiego złożyliśmy wniosek o dofinansowanie i to był taki element priorytetowy, który chcieliśmy wykonać w ramach remontów oczywiście dróg na terenie miasta. A ta droga nie dostała dofinansowania, jest na odległym bodajże, o ile dobrze pamiętam, dwudziestym trzecim miejscu w rankingu listy rezerwowej. W ostatnim rozdaniu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego gmina Ostrowiec Świętokrzyski dostała tylko dofinansowanie na jedną drogę. Jest to rynek Denkowski za sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych.
Niecałe dwieście tysięcy złotych, tylko tyle z około siedemnastu milionów, o które aplikowały władze, trafi do Ostrowca. Nie będzie gruntownego remontu odcinków ulicy Sienkiewicza, utrzymanie dróg będzie wiązało się z obciążeniem miejskiego budżetu.
No z tego tutaj wynika, że jednak będziemy musieli się borykać z tymi jeszcze problemami przez jakiś czas, czyli będziemy w formie jakichś remontów cząstkowych łatać, poprawiać bezpieczeństwo poprzez jakieś stosowanie krótkich nakładek, co wiąże się no, z dosyć sporymi kosztami i właśnie liczyliśmy, mieliśmy nadzieję, że zakwalifikując się do tego, do tych środków, no, poprawimy tutaj stan techniczny dróg, a tym samym komunikację na terenie miasta dla, dla mieszkańców i, no i tutaj do zarządzania też by było wiele było łatwiej.
Samorządowcy dziś mówią o wartościowaniu potrzeb mieszkańców, których zdanie zostało pominięte przy rozpatrywaniu złożonych wniosków.
Ja, wypowiadając się i reprezentując mieszkańców tej części Ostrowca, jestem bardzo zaniepokojony sytuacją, gdzie po raz kolejny gmina Ostrowiec Świętokrzyski i przede wszystkim mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego są pomijani w partycypacji w środkach przydzielanych na modernizację dróg. Stoimy właśnie w tym momencie przy ulicy Sienkiewicza, drogi, która przez lata prowadziła przyjeżdżających z Warszawy, z Radomia właśnie do centrum miasta. Drogi, która była wizytówką miasta i pragnąłbym, żeby tą wizytówką była ciągle.
Niestety wartościuje się tych mieszkańców, prawda? Wartościuje się mieszkańców, wartościuje się te nasze złożone zadania. Ja tylko powiem Państwu, że na czterdzieści osiem zadań powiatowych, które znalazły się na liście wojewódzkiej, dwadzieścia osiem zadań wchłonął powiat kielecki. Więc proszę mieć też na uwadze to, że ta reszta zadań została rozłożona na całe województwo i poszczególne powiaty, poszczególne gminy.
Podsumowując, na dziś dla Ostrowca tylko jeden z jedenastu złożonych wniosków otrzymał dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Osiem zostało przesuniętych na listę rezerwową, a dwa zostały odrzucone.
Pozostajemy w temacie inwestycji drogowych. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wybrała wykonawcę, który zaprojektuje i wybuduje obwodnicę Opatowa.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad w Kielcach wybrała najkorzystniejszą ofertę w przetargu na budowę obwodnicy Opatowa w ciągu drogi ekspresowej S siedemdziesiąt cztery i drogi krajowej numer dziewięć.
Najwyżej oceniona została przez komisję oferta konsorcjum z liderem Mostostal Warszawa, opiewająca na blisko czterysta cztery miliony złotych. Jednym z warunków podpisania umowy z wykonawcą będzie brak odwołań od decyzji komisji przetargowej.
Obwodnica Opatowa o długości około dwunastu kilometrów będzie realizowana w systemie Projektuj i Buduj w ramach rządowego programu budowy dróg krajowych na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Obwodnica Opatowa będzie drogą dwujezdniową, będzie omijała Opatów po południowo-zachodniej stronie. Fragment drogi siedemdziesiąt cztery będzie trasą ekspresową. Odcinek drogi numer dziewięć będzie drogą główną o ruchu przyspieszonym, ale również drogą dwujezdniową.
W ramach tej inwestycji planowane jest wybudowanie między innymi dwóch węzłów drogowych i dwóch rond.
Na skrzyżowaniach zarówno aktualnych przebiegów drogi numer dziewięć i drogi siedemdziesiąt cztery, jak i nowych przebiegów drogi numer dziewięć i S siedemdziesiąt cztery.
Nowa droga przebiegać będzie przez gminy Opatów, Lipnik i Sadowie. Budowa obwodnicy Opatowa ma odciążyć miasto od ruchu tranzytowego, a tym samym poprawi jakość życia mieszkańców.
To cieszy na pewno, bo, bo widać, że, że ta procedura postępuje i, i jesteśmy coraz bliżej realizacji obwodnicy. Mam nadzieję, że, że już pozostałe etapy pójdą bez, bez żadnych jakichś komplikacji i że w końcu mieszkańcy Opatowa i sam Opatów, mówiąc o, o mieście czy o zabytkach, odetchną od, od tego ruchu ciężkich pojazdów, który w tej chwili się przez, przez sam środek naszego miasta przetacza.
Jeżeli wszystkie formalności zostaną spełnione, to wykonawca będzie miał trzydzieści sześć miesięcy od podpisania umowy na wykonanie inwestycji.
W przyszły piątek nie załatwimy swoich spraw w Wydziale Komunikacji w Ostrowieckim Starostwie. Wydział będzie zamknięty, rusza planowany remont. Zgodnie ze wcześniejszymi zapowiedziami, w związku z planowanym remontem w pomieszczeniach Wydziału Komunikacji w Starostwie Powiatowym w Ostrowcu Świętokrzyskim i koniecznością przeniesienia oraz zabezpieczenia akt kierowców w innych pomieszczeniach dnia trzydziestego kwietnia bieżącego roku Wydział nie będzie obsługiwał interesantów.
Zaplanowane mamy oczywiście jeden dzień, gdzie będzie urząd, starostwo nieczynne. No musimy w tym czasie przenieść, prawda, wszystkie dokumenty i i wszystkie meble, tak, z tych, z tych pokoi, które będą remontowane. Ale oczywiście już kolejnego dnia interesanci będą obsługiwani i takie stanowisko będzie przygotowane przy głównym wejściu starostwa.
Wszystkie ważne sprawy warto załatwić wcześniej, ponieważ w związku ze zbliżającą się majówką również trzeciego i czwartego maja bieżącego roku są dniami wolnymi od pracy dla pracowników starostwa w Ostrowcu Świętokrzyskim. Wczoraj obchodziliśmy Dzień Ziemi. Przy okazji tego święta sporo mówi się o ekologii i czystości, między innymi w lasach. To również dobry czas, aby porozmawiać o reorganizacji lasów.
Wiosną przyroda budzi się do życia. Wiosna to także czas, kiedy zaczyna się dużo dziać w lasach, rozpoczynają się planowe nasadzenia i wycinki drzew. Leśnicy przebudowują las, co to oznacza? Wycinają zagrożone drzewa, a w ich miejsce sadzą nowe, tworząc w ten sposób zróżnicowany gatunkowo i wiekowo las.
Leśnictwo ciężko pracujemy przez cały rok, dbamy o naszą piękną przyrodę, przede wszystkim w okresie wiosny odnawiamy, czyli tam w miejscu, gdzie wycięliśmy las, sadzimy nowe sadzonki i Nadleśnictwo Ostrowiec sadzi tych sadzonek prawie półtora miliona co roku, więc jest to ogromna akcja, ogromnym wysiłkiem, natomiast przynosi wspaniałe efekty nowy, piękny las.
Co by tradycji stało się zadość, w tym roku pracownicy Nadleśnictwa Ostrowiec Świętokrzyski posadzą około półtora miliona nowych drzew.
Praktycznie kończymy już to sadzenie, osiemdziesiąt procent sadzonek, które, które, które sadzimy w tym roku, to jest prawie półtora miliona sadzonek, przede wszystkim z naszej szkółki w leśnictwie Bałtów. I tą akcję praktycznie kończymy, dlatego zaprosiliśmy Państwa, żeby dzisiaj zobaczyć, jak to właśnie te ostatnie sadzonki, ostatnie drzewka są wsadzone.
Wybierając się na wycieczkę do lasu, można poznać tajniki sadzenia drzew i jak nauczyć się dbać o przyrodę. Swoją fachową wiedzą służą leśnicy, którzy rozwieją wątpliwości, czy wycinka drzew jest zasadna. Miejsca, w których zostaną posadzone odpowiednio dobrane sadzonki, są precyzyjnie wybierane.
Wybór sadzonek jest jednoznacznie uzależniony od ziemi. Od tego, jaka gleba jest w danym miejscu, czyli upraszczając, na piachu sadzimy sosnę, na glebach lepszych sadzimy dęba i buka. No jak Państwo wiecie, zmiany klimatyczne powodują to, że sosna źle się czuje w naszym terenie i ze względu na to sadzimy teraz coraz więcej dęba i buka, który będzie rósł sto sześćdziesiąt sto osiemdziesiąt lat. Piękne, piękne, piękne drzewa, które będą trwałe, trwałe i zapewniały tutaj wspaniałą przyrodę na naszym terenie.
O lasy musimy dbać i je szanować. Nie brakuje osób, które o tym nie wiedzą i niszczą las, pozostawiając w nim niechciane prezenty.
Zapraszam na naszych granicach, przy naszych parkingach są kosze, zapraszam, żeby Państwo tam po, po, po wyjściu z tej wycieczki zostawili śmieci na miejscu w tych koszach, a najlepiej zabrać je do domu, ponieważ no to jest to taka mała rzecz, którą możemy zrobić, żeby ulżyć tej naszej pięknej planecie.
Pracownicy Nadleśnictwa Ostrowiec Świętokrzyski, dbając o przyrodę, o prawidłową gospodarkę w lasach, zachęcają do sadzenia drzew.
Organizujemy akcję sprzątanie na terenie Leśnictwa Zwierzyniec, a my w ramach tej akcji będziemy rozdawać tam przez cały tydzień, żeby zachować obostrzenia związane z pandemią. Będziemy rozdawać tam sadzonki jodły, takiego świętokrzyskiego, pięknego gatunku lokalnego i zapraszam do sadzenia tych pięknych drzewek u siebie w ogródkach.
Dzięki działaniom i zabiegom leśników tylko w ostatnim dziesięcioleciu powierzchnia lasów w Polsce powiększyła się o ponad sto osiemdziesiąt hektarów. To obszar równy całym polskim Bieszczadom.
Rząd łagodzi obostrzenia w województwie świętokrzyskim, otwarte zostają orliki, można planować rozgrywki sportowe, ale nadal nie wiadomo, jak będzie wyglądał dziewiąty Mosir Gutwin Run, dlatego póki co zapisy zostają zawieszone. W związku z niepewną sytuacją w sprawie obowiązujących ograniczeń, nakazów i zakazów w związku z epidemią COVID dziewiętnaście w zakresie organizowania imprez biegowych Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji wstrzymuje decyzję o uruchomieniu zapisów do pierwszej rundy cyklu dziewiąty Mosir Gutwin Run dwa tysiące dwadzieścia jeden maraton i półmaraton na raty. Jeśli Rada Ministrów do trzydziestego kwietnia poluzuje obostrzenie na tyle, by było możliwe przeprowadzenie zawodów dziewiątego maja, to elektroniczny formularz zapisów do pierwszej rundy zostanie udostępniony na stronie w w w kropka ostrowiec biega kropka p l w dniu ogłoszenia nowych zasad. W przeciwnym wypadku MOSiR zakłada możliwość zmiany terminu inauguracji imprezy na dwudziestego trzeciego maja. W związku z powyższym start zapisów również może być przesuwany i rozpocznie się najpóźniej na tydzień przed planowanym terminem zawodów. dwudziestego trzeciego kwietnia to Światowy Dzień Książki i Praw Autorskich, o czym dziś po telefaktach przypomina nasza znajoma z Miejskiej Biblioteki Publicznej Papuga Ara. Tą informacją kończę dzisiejsze wydanie Telefaktów. Zapraszam na regionalną prognozę pogody. Do zobaczenia.
Carfast. Dla tych, którzy nie wiedzą, co przyniesie nowy dzień i martwią się o swoją zawodową przyszłość, mamy dobrą wiadomość. Z ośrodkiem szkolenia Carfast zdobędziesz nowe kwalifikacje i z pewnością siebie wejdziesz na rynek pracy. Kursy dla operatorów maszyn budowlanych i drogowych, koparko-ładowarki, koparki, ładowarki, spycharki, walce drogowe, frezarki, wózki widłowe, ładowarki teleskopowe, żurawie, podesty ruchome i tym podobne. Kursy dla kierowców zawodowych, przewóz towarów niebezpiecznych A D R, świadectwo kwalifikacji i wiele innych szkoleń podnoszących Twoje kwalifikacje.
Carfast. Weź przyszłość w swoje ręce.
Nowoczesne, profesjonalne, przyjazne dla pacjenta Centrum Skutecznej Rehabilitacji.
Terapia kontuzji i urazów sportowych. F E T, terapia skolioz. D I E R S, diagnostyka wad postawy. Salus Talent Uro, skuteczna terapia nietrzymania moczu. Konsultacje ortopedyczne i radiologiczne, badanie U S G, pełna gama zabiegów fizykalnych, terapia indywidualna. Zapraszamy. Centrum Rehabilitacji Markmed, ulica Kopernika czternaście, Ostrowiec Świętokrzyski.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy temperatura spadnie do jednego stopnia. Wiatr będzie wiał z prędkością dziesięć kilometrów na godzinę, a ciśnienie osiągnie tysiąc dwadzieścia cztery hektopaskale. Natomiast jutro temperatura sześć stopni, wiatr będzie wiał z prędkością dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, a ciśnienie osiągnie tysiąc dziewiętnaście hektopaskali. Biomet będzie niekorzystny.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.